Dobra, kochani, zaczynamy hype przed wielką aktualizacją. Jeszcze nie wiem, co ta aktualizacja wnosi, co ta aktualizacja będzie pokazywała, ale pamiętajcie, szukajcie informacji w internecie pod hashtagiem. Tutaj powinien się zaraz wam gdzieś wkleić pod jakim hashtagiem. Każdy z twórców dostał właśnie na swoją grę scroll, który będzie informacją, co dalej robić. Trzeba będzie te puzzle złożyć, musicie, musicie szukać to wraz z inny, u innych twórców. Hype jest w naszych rękach, jak tutaj jest napisane. I figura czterdzieści sześć, czyli czterdzieści sześć, pokaże mi. No, trzeba będzie tutaj wszystko pokombinować. Czekam na wasze informacje. Zaczynamy hype przed aktualizacją. Ja już widziałem, inni też mają już inne podpowiedzi. I teraz będziemy trzeba, będzie trzeba teraz te puzzle składać. Figura czterdzieści sześć. Dobra. Naciskam OK. Czy to chodzi o jakąś kartę? Czy to chodzi o jakąś kartę, która była y, numerem czterdzieści sześć w Clash Royale'u? Tylko teraz pytanie, która karta była czterdziesta szósta w Clash Royale'u? Będę musiał to szybko poszukać. No więc trzeba będzie pokombinować. Wrzucam wam taką właśnie zapowiedź tego. Jeszcze raz za chwilkę pokażę wam scrolla. No i macie jeszcze raz scrolla i teraz musimy to wszystko rozszyfrować razem. Pomóżcie mi. Na moim Twitterze pod tym hashtagiem, który widzicie, będzie, będą też inni twórcy umieszczać swoje scrolle, więc czekam na wasze informacje. Jestem ciekawy, co to będzie zapowiedź. Te puzzle trzeba ułożyć. Dobra, zmobilizujmy się, działajmy razem.